Słońca blask rozproszył się gdzieś z oddali, głos ciepły biegł, do tańca mnie porywał i unosił mnie. Nad plażą pośród fal, gdzie szum i ogniska żar, i serce nabija rytm muzyki tej. Bo to jest reggae, kolorowe reggae. Jak tęcza na niebie, w błękicie reggae. Bo to jest reggae, roztańczone reggae. Jak słońca blask, to reggae jest czas, więc tańcz reggae słońca blask. Au! Inny pan gitarę miał, pisał teksty oraz grał. O życiu pięknie śpiewał, miłości aż po kres. Stronami łkał hity swe, potem fuz głośny beat i porwał me serce rytm muzyki tej. Bo to jest rok, ten szalony rok. Kołysze mnie co krok, zwariowany rok.
I w którym z miast, przy której zdam, tak będziesz cierpiał, będziesz taki całkiem sam. Jak zagrać chcesz kolejną z ról, kto się da nabrać na twój ból?
Z kim tak ci będzie źle jak ze mną i kogo rzucisz tak jak mnie któregoś dnia?
Kto będzie czekał w noc bezsenną?
Ty wiesz, że ja.
Doszliśmy do wniosku, że takie małe auto jak Fiat 500 z Bielska Białej pana Żywińskiego zdobędzie pierwszą nagrodę, numer załogi 10. Zaproszę załogę numer 13, równie pięknie odrestaurowanego Mercedesa z Oświęcimia, pana Marka Góreckiego. Ale tym razem przyjechał pięknym Mercedesem Pontonem. To jest taka klasyka lat 50. z najwyższej półki. Rok 58, sześciocylindrowy Mercedes 2,2 litra, Właściciel nazywa się Jarosław Szery. I mamy jeszcze dwie nagrody specjalne dla polskiego Fiata 508. Państwo Ryszard i Marylka Kramarczykowie z Chrzanowa do nas przyjechali. I jeszcze nam się bardzo podoba Citroen numer 33.
A ja chciałem przede wszystkim w imieniu nas wszystkich podziękować panu Markowi Lekkiemu, bo bez niego by się to nie odbyło. Nie odbyłoby się też bez zaangażowania Rady Osiedla. Dzięki waszej ciężkiej pracy powstają takie miejsca i możemy organizować takie wydarzenia. Już kolejny raz tutaj miejsce się sprawdza. Mam nadzieję, że wszyscy dzisiaj znajdą coś dla siebie i spędzicie wspaniały kolejny dzień w Bielsku-Białej. Wszystkiego dobrego.
Jako gospodarz, co prawda gminy Kozy, ale też część tutaj amfiteatru mieści się w naszej gminie. Z panem prezydentem jesteśmy, można powiedzieć, w takim wspólnym łączniku dwóch gmin. A także zapraszam tych, którzy chcą zwiedzać dalej tą piękną okolicę do kamieniołomu, gdzie można udać się szlakiem turystycznym, również blisko. No i drodzy Państwo, mam nadzieję, że tak jak rok temu ta pogoda również dopisuje w tym roku i tak będzie w przyszłym roku, że również się tutaj spotkamy. Także dziękuję bardzo wszystkim za przybycie i do zobaczenia.
Brawo, panie wójcie. Ja chciałem tylko dodać, bo może nie wszyscy pamiętają, że gmina Kozy, czyli mieszkańcy, czyli pan wójt wtedy też urzędował, dołożyło trochę środków do tego amfiteatru, za co bielszczanie są wdzięczni. I też dzisiejsze wydarzenie zostało wsparte przez gminę Kozy. I tak uważam, sąsiedzka współpraca powinna wyglądać i oby tak było zawsze.
Dziękuję wam za obecność, za to, że jesteście, że się bawicie i że umiemy po prostu inaczej spędzić też czas. Wspólnie, razem, przy zabawie, przy muzyce. Większość ludzi działa tu bezinteresownie, żeby to po prostu było, trwało i żeby cieszyło i przynosiło radość ludziom. Jest to 11. Lipnicki piknik, powiedzmy sobie szczerze, a pierwszy był w 1998 roku, kiedy Lipnik obchodził 700-lecie.